AZS AWF Wrocław. Na torze piątym Tina Polak, AZS AWF Katowice. Tor szósty Anna Jesień, LLKS Prefbet Śniadowo-Łomża. Na torze siódmym Marzena Kościelniak, Olimpia Poznań. Na torze ósmym Agnieszka Karpiesiuk, AZS AWF IS Gdańsk. I na torze dziewiątym Dagna Meklińska, MKL Toruń. Anna Rogowska, pierwsza próba 4,60. Nieudana pierwsza próba Anny Rogowskiej, a my już teraz zerkamy na bieżnię, bo tam finał biegu na 400 metrów przez płotki pań. I wystartowały zawodniczki. Finałowy bieg na 400 metrów przez płotki. Anna Jesień, Marzena Kościelniak, Marta Chrust-Rożej to teoretyczne faworytki tego biegu. Wszystko zweryfikuje bieżnia i aktualna dyspozycja poszczególnych biegaczy. 150 metrów pozostało zawodniczkom do mety. Ostatnia prosta. Anna Jesień. Nie, jednak Tina Polak. Anna Jesień, Tina Polak. Tina Polak, Anna Jesień na miejscu drugim, tak przynajmniej nieoficjalnie tutaj z naszego stanowiska to obserwowaliśmy. 55,91 nieoficjalny czas zwyciężczyni finałowego biegu na 400 metrów przez płotki. Mamy potwierdzenie Tina Polak, AZS AWF Katowice 55,90. Na miejscu drugim Anna Jesień, LLKS Prefbet Śniadowo-Łomża. Miejsce trzecie Marta Chrust-Rożej, AZS AWF Wrocław 57,20. Na miejscu czwartym Marzena Kościelniak, Olimpia Poznań.